Cześć widzowie, tutaj Joker i troszeczkę się pozmieniało w naszej ulubionej, widzowie, niczym z Flight Simulatora grze Pet Legend. I to troszeczkę dużo. Dalej hoverboarda. Tak, nie będziemy kupować, może jak stawicie dużo łapek w górę. Jest event, to będzie coming coś soon, czyli coś w Pet Simulator X. No i są tutaj jajka. Wiemy, że te są po 1 500 000 za jedno. A więc dzisiaj sobie zrobimy dobre pety. Więc najpierw było aktualizacji kilka. Więc najpierw, widzowie, tak, teleport. Jest nowa kraina za 30 milionów, pamiętam, 60, ta jest za 30. Więc sobie pofarmię, bo tak widzę tak trochę na świeżo. Tak jak nie otwieram. Dostajemy śnieg, raczej bardziej, przepraszam, śnieg. I będę starał się, widzę, teraz mówić wyraźnie, jak widzowie, bo jak patrzycie, mam prośbę, mów wyraźniej. Postaram się mówić wyraźniej. Też troszeczkę myślę, że to może być wina, nie chcę zwalać oczywiście na mikrofon wszystko, ale to może być po części wina mikrofonu, ponieważ mikrofonu nie ma, widzę, to nie jest mikrofon za 500 miliardów, żeby dźwięk 1 do 1 kopiował. Więc mam tutaj triple boosta na triple money na 2 minuty? Nie, 24 minuty, to tak pod kątem to mam. Więc mamy już 4 miliony razem sobie to nazbieramy. Teraz możemy sobie to tak podzwiedzać troszeczkę, bo tu jest takie na retro, nie tam, bo jest na retro. I jakby ktoś nie widział, to tak to moje obecne pety, bo te są po 2 miliony, to są takie najlepsze, widzowie. 2, 4, to jest po 5. I to jest chyba z tej krainy. Nie, to na 100% nie jest z tej krainy. Na 100 pro. To jest z tej krainy. Dobra, więc dalej. Nową krainę Cave. Na czas coś nam tego nie uda wbić, to ja ponad poza odcinkiem postaram się to zrobić. I te złote shiny mają 1,5. To tam będzie bił 1. Przepraszam, mają 1.1.5, czyli milion 15, milion 45. To tam zwykły będzie miał 1.50, czyli tam 1.5, czyli 1 500 000 damage'a. Naprawdę dużo, naprawdę dużo. I to jest podstawowy, bo taki light, jak ktoś nie oglądał, to przypominam, są dark i light, czy jak ma się rainbowowego, nie? To można to sadzić. I dark są troszeczkę lepsze, są dwa razy lepsze od light, nie? A tylko żeby dark to jest, po prostu daje się jednego, to będzie 88% na to i 13 na to. Z tego co pamiętam. No i tak się sobie będzie dawało. Czy też to kosztuje to. Więc no tak to wygląda. Więc 20 light, czyli 40 milionów, to jest bardzo dużo. Oczywiście tutaj 40 milionów, żeby zdobyć w zasadzie 40 milionów damage'a na dark, czyli na takim pięknej, jak tutaj jest, jak ten tutaj. Takie piękne, ona jest po części lekko fioletowo, różowa, fioletowo, różowa, czerwona, to są takie białe, białe, może być takie lekko białe, a to tylko tak z góry, kiedy jest światło, one są niebiesko-błękitne, chyba że to możecie mnie poprawić, oczywiście, ja bym gdzieś się pomylił. Mam już praktycznie 30 milionów, więc jakoś szybko to idzie. W ogóle ja widzę, że pod odcinkiem myślę, że sobie tak trochę pofarmimy. Przynajmniej ja sobie pofarmię pod odcinkiem. Więc no, więc sobie pofarmię, widzowie. Ja sobie pofarmię i myślę, że będzie ok, bo będzie naprawdę dużo. Oraz powracamy ze starymi, widzowie, seriami, czyli będzie, myślę, że będzie Arsenal, będzie ten tryb, można nagrać takie, tak się nazywa to jest ta gra, ale był jeden odcinek wcześniej przed falą was widzów, nowych widzów, bardziej tak, czyli kiedy miałem jeszcze może tam 11 tych subów. To miałem 10 tysięcy, to było naprawdę sporo, bo przy 5, jak seria miała 5, no to wtedy nagrywałem odcinek. A ta seria jest tak może 10, może troszeczkę ten, więc to jest kolejny odcinek, bo widzę, że seria jest, no, że chcecie oglądać tą serię. Choć nie zawsze to jest, bo jak nie widzowie widzicie, po niektórych filmikach jak Jetpack Jumper, czy taki Tower Defense, tylko że jakaś jest, że może grać tylko samemu i się te wieżyczki, już różne postacie, a nie potem tylko zombie. Czy balony jak Bloons Tower Defense 6. Więc tak to wygląda. Mam 38 milionów, czyli 40 milionów i 7 tych gwiazdeczek. Więc myślę sobie, że Noże. Idziemy tutaj do shop. Idziemy do tutaj. Sprawdzimy, po ile na po milion. Jeszcze nie kupiłem, widzowie. Musicie zostawić. Przepraszam, widzowie, jednak tego na jeszcze nie kupiłem. Z kilku, widzowie, powodów. Po pierwsze, będzie nowy tryb od Roxka. Mam nadzieję, że to już wiecie, więc będę grał na tym trybie i tam wydałem Robuxy na początku, czy na początku nie. Tylko zobaczymy, bo tak, bo tryb jest taki bardziej trybu, że się coś bierze i się nosi, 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 widzowie. No rzecz. Oraz te pety tutaj bardzo, bardzo mi przypominają z pierwszej Pet Simulator 1, czy Pet Simulator X, bardzo mi przypominają te pety. Wyglądam oczywiście. Te tutaj, takich one chyba tam były za Robuxy w końcowych mapach pamiętam, że o, mamy pika, bałwanek taki, chyba ma 2 miliony damage'a, więc myślę, że tu fajnie, bo nie mam laka. Coś tutaj, jak tutaj nie mam laka, więc no i to są to po 10 tysięcy, no to pewnie będą może po 500, albo nawet może trochę mniej, myślę, że po 5 tysięcy. Otworzymy jeszcze jedno jajko, mam nadzieję, że nam dropnie Mythical, w co wątpię, to co szczerze wątpię, choć zawsze trzeba być pozytywnie i liczyć. No cóż, teraz patrzcie, widzowie, 1 500 000 i się znalazł. I się nawet znalazł, nawet się, widzowie, nie spodziewałem. Więc musimy jakoś go ulepszyć, bo zapomniałem w ogóle tego, że dołączyłem do grupy i mamy radem, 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 radem mam tutaj. I ja bym sobie wymienił wszystko. O, jest czas. Dziwne, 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 dziwne. Widzę, że się zmieni. Sprawdzimy sobie upgrade. Mam to wszystko na maksa oczywiście mamy w upgrade'ach. Mam speeda. Tutaj tak sobie może trochę poprzechodzę, bo jak to wyglądają, bo tu wszędzie są jakiś śnieg. Tak. Dalej, tu jest get new aura, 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 aura. Mam nową aurę. Za ile? 2.8 starów. Czyli za 2T. Obok mam już prawie to odblokowane, więc fajnie nowa aura, tylko nie wiem, czy do tych pieniążków, czy do tamtych boostów, do tych. Mam nadzieję, że do tego. Mam nadzieję, że do tamtego. W ogóle to jest jakiś posąg, nie wiem, czy to wcześniej było, w ogóle patrzcie, widzowie.
Taki lekki bug. Make new rainbow. A chciałem ulepszyć na goldy. A, widzę, wtopa, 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 wtopa. Wtopa u Jokera. Funny moments nie będzie, bo nie potrafię montować, więc no. Ale nadawałoby się, widzę, to do Funny Moments. Nadawałoby się to do Funny Moments. 100 dajemy, będziemy, można sczytać na 50%. Zaryzykujemy, widzowie. Raz, dwa, trzy. I ryzykujemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. To się uda. Widać, widzę, że zostawiliście, więc się udało. I patrzcie. A to są dopiero goldy. To są dopiero goldy. Mam ile? 4 pety są wybierane. Przydałoby się, widzowie, 8 petów, a to musi naprawdę sobie dużo łapek i ten tryb musi mi się tak sobie spodobać. I żebyśmy, widzowie, to kupili. Musi być dużo i tak dalej, więc wiecie, widzowie, wiecie, widzowie. Dajemy wszystko i teraz dostajemy. Nie widzę, bo śnieg przykrywa. Nie wiem, dobra. Ale myślę, że to jest ok sumka, więc myślę, że to będzie, wydaje mi się, że to jest ok suma. Więc zaraz sobie też to potwieramy, te jajka i tak dalej. Chyba myślę, że trochę idzie troszeczkę szybciej, minimalnie tak szybciej. Więc ja sobie tutaj tak tą chwilkę tu sobie nawet nie muszę czekać, bo już mamy, już to mamy. Więc idziemy z jednym zapasem, dwoma zapasami, dajemy szybko tutaj pety. I wiem, że tych się nie opłaca. Tych się nie opłaca, bo są słabsze od tych świątecznych, ale nadal mam te halloweenowe, więc no więc nawet możecie jakiegoś wygrać, widzowie, peta. Jakieś można wygrać. A no to więc też boję się jednej rzeczy. Na następnym update'cie przyda mi się na pewno bardzo dużo tego. Myślę, że około 200 na jedno kolejne biliona można w farmie. No i napisał to może mi mu odpisać. Możemy odpisać. Czasami mi się niechcący jakoś tam. Wiecie, że czasami niechcący się pisze, jak ma jeszcze mikrofon. Więc trochę też mi się gorzej pisze czasami, więc Ale mu odpisaliśmy, więc mam nadzieję, że będzie ok. Teraz tutaj głównie farmimy to. Głównie farmimy to, że jeden sposób przewia tutaj na rainbow. Jest fajnie. Tylko fajny skinek, fajny całkiem taki skinek. Lubię, jak skinek jest czarny, jak tutaj. I mają jakieś takie rainbowowe dodatki, to też mega ładnie się prezentuje. Chyba jednak sobie nie porobimy tych petów aż tak dobrych. Chociaż postaram się chwilkę tutaj wyfarmić. Jeszcze chwilkę tu postaram się wyfarmić. I z tego co wiem, to ten film jest, wrzucam go o 17, nie 18, 17. Myślę, że to będzie ok. Ten film się, jak wy oglądacie, macie prawdopodobnie 18 lub 17:30, może nawet 40. Więc myślę, że tak jest też, widzowie, ok. No i powiedzcie, czy chcecie 18, 17 czy 16 filmiki. Bo ja to mogę na razie na to, bo ja staram się tak, że jak nagram filmik, to staram się to od razu, widzowie, wrzucać. Po prostu mam bardzo mało filmików na zapas. Bardzo mało filmików na zapas. Ale myślę, że mam nadzieję, widzę, że to nie przeszkadza, że tak, że jak coś jest, to od razu to nagrywam, tak samo bo wczoraj, widzowie. Okazało się, że to, co nagrałem, to w zasadzie byłoby się, że po update'cie chyba, widzowie, bo następnego dnia patrzę, bo dzisiaj pewno patrzę i chyba tam dwóch youtuberów rzuciło film właśnie z tej aktualizacji, którą ja napisałem. Pewnie to widzieli, bo tam jest 30 filmików na moje, to przed nagrywaniem sobie sprawdziłem 30 wyświetleń, 4 komentarze, przy tam chyba 2 to są moje, gdzie odpisywałem wam, widzowie. Bo jeśli napiszecie komentarz, ja wam serduszkuję i staram się często odpisać wam, widzowie, odpisać. Mamy tu kolejne 10, więc możemy się teleportować. Nie możemy się teleportować, bo musimy tutaj dać shop. O, jest to 100 milionów gemów. Nie mam. Przydałoby się, widzowie, zrobić. Możemy sobie znowu zmienić. W kolorze tylko tracimy tylko te czy te? Nie wiem. Wejdźmy tutaj. Czekamy na to, widzowie. I otwieramy sobie te jajka. Mam 11 jajek, prawdopodobnie mamy 12 jednak. Więc może, czy będą takie, może widzowie, około, no czyli 2, Kolejny shiny. Czy naprawdę bardzo fajnie. Już mam dwa shiny, widzowie, już mam dwa shiny. No chyba, że nam dropnie jakiś inny, to będzie jeden shiny. Prawdopodobnie. No a mamy chyba epika. Bardzo fajnie. No bo tam epic do epika, trzy epiki. O, zaskoczenie, widzę, zaskoczenie. Może na to uda nam się zrobić shiny epika. Co byłoby naprawdę fajne. Jak mówię czasem niewyraźnie, to już mówiłem wcześniej, że no, że przepraszam wtedy, bo to jest też troszeczkę wina mikrofonu, bo chcę powiedzieć, powiedzmy, kilka nagle coś się stało, zaczynam odcinek, to mówię też szybciej, ale też ogólnie, sam ogólnie tak sobie, że mam czasem, że szybciej mówię niewyraźnie, za co z góry bardzo przepraszam. Za co z góry przepraszam was, widzowie. Bo chciałbym mówić jak najwyraźniej, tylko nie zawsze mi się to udaje. Więc mówię jeszcze raz, bardzo przepraszam. A jak do tego dotarłeś do tego momentu, to napisz przepraszam, macie pozdrowień w komentarzach lub na następnym odcinku. Więc jeśli do tego dotrwałeś oczywiście, mam nadzieję, kolejny epic. Kolejny epic, zaraz będzie chyba kolejny jajko mamy. I rare, prawdopodobnie rare. I sprawdzamy, widzowie, 4. Możemy zaryzykować. Zaryzykujemy nawet, widzowie. Więc my tutaj to zaryzykujemy. Dobra, widzowie, ryzykujemy. Ryzyk, albo nie, dobra. Z tymi nie zaryzykujemy, bo się boję, ale te zaryzykujemy. Sprawdzimy, jakie są szanse, czy fart, czy nie fart, bo coraz częściej kusi mnie, widzowie, kusi. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, czy się uda. Jest! Mamy to, widzowie. Ile? 5. Już pobił tego. Już pobił. Tego pobił, widzowie. To jest naprawdę dobry wynik. Nie wynik, widzowie, naprawdę dobry pet. I taka po części taktyka, widzowie, jak będziecie robić tak, no to będziecie mieli szybciej. Equip best 3, 4, 4. Mam tu też 4 takie. Więc naprawdę, jak tak patrzę, to naprawdę fajnie. O, mam kolejny. Skrzynka została rozwalona, więc idziemy, stawiamy, zbieramy. Pyk. Zaraz też się rozwali 26 bilionów.
Teleport. Znowu idziemy na shopa. Do Winter Krainy. Kolejne trzy epiki. Rare otworzyć. Dzisiaj kolejne trzy jajka. To czy nam tu rare czy epic. Mam nadzieję, że to drugie. Czyli że epic, a najpierw jeszcze widzę legenda i mythical epic. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Rare. Też ok, słaby jest, jest najsłabszy, bo 90 ma słabsze procenty i najbardziej pospolita, jednak te 1 500 000 damage'a nie idzie. No jednak coś musi, widzowie, ten bić. I naprawdę dobry, bo jednak tak gdzie widzowie widzicie to 3. To nawet nie jest maksymalny level, widzowie. No dobra, ten ma tu na trzecim, tak? Ale patrzcie, jak to się szybko wbija. Widzicie? Widzicie, widzowie? Co mu tutaj niby? 5, bo tutaj, no to będzie 7, no to... Tak, to tutaj ma 297, nie? Dziewiąty, szybko 510. 518. 524. Mam od razu na kolejne dwa jajka. Na kolejne dwa jajka. Rare. Oraz otwieramy, idąc już powoli. Rare, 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 rare. Przerabiam tak na kilka, widzowie, frontów. Tutaj działamy. Przerabiamy 1, 1, 1, 2. Nie opłaca się to. Tak. Otwieramy kolejnego. Znowu, widzowie, chwilkę zbieramy rare, sprawdzamy, czy mamy ich wystarczająco dużo. Tylko 3. Tylko 3. Kolejny. Potem będziemy mieli 4. Mamy czwartego, jeszcze 2. Jeszcze 2 i to będziemy tutaj sobie mieli. Więc no. Sprawdźmy sobie tutaj te Game Passy i tak dalej. To nie będziemy patrzeć, bo tylko tyle za 400, 1200 robuxów, 3500 za tyle, ile mam. Czy moje konto jest minimum warte 2000, 3500 robuxów, widzowie. Więc no, tutaj Pet Legend. To samo konto jest oczywiście, tylko tam nad więcej robuxów. Tutaj Game Passy są takie same, ale mam tutaj dwa, które potrzebowaliśmy. Otwieramy to, zaraz będziemy sobie, no zaraz będziemy mieli jajko. Rare. Ostatnie. Nie otwarło się. Nie otwarło się. Tak, rare. Idziemy tutaj.
Przerabiamy, widzowie. I w zasadzie, widzowie, ja się z wami żegnam. No ja to na pewno powbijam troszeczkę w międzyczasie. Poczekamy też oczywiście do kolejnej aktualizacji. Tak. Przepraszam, możemy jeszcze zrobić jedną rzecz, widzowie. Lighta. Możemy zrobić go lighta, by wam to pokazać. Rainforest, pamiętam, że tam był. Tutaj są Rainbow Pet. Tak. Mamy, widzowie, równo. Mamy równo. Ile? Jeden. I patrzcie, widzowie. 9 milionów. Na początku. Na samym początku. To jest naprawdę dobrze, widzę. To jest naprawdę dobrze. 9 milionów to jest naprawdę dużo. A co dopiero light, tylko wam zaraz pokażę. Retro era. Podchodzimy, patrzcie. 92% 8, przepraszam, mój błąd. Teraz patrzcie, gdy będzie light na 100%. Na 100% jest light. Equip bez 13 milionów. Milionów. Może nie tyle mówię, ale to jest nie, on ma jeszcze nie był troszeczkę levela. To jest jego pierwszy level. Jego pierwszy level. Więc jasne, że będzie troszeczkę słabszy, bo to jest light, a nie dark. Dark miałby spokojnie 23, no może 26 milionów. Chyba czy na 100% miałby tyle. Podstawowy. Ale to już chyba widzę w następnym odcinku, bo ja się z wami żegnam. Ja będę bił już skrzynkę, mamy razem na 6 kolejnych jajek, ale to już w następnym odcinku. Do zobaczenia, widzowie. I no i cześć!